Siemanko, jesteśmy na P P C osiem. Przed nami face to face e, zawodników siódmej walki. Jest to Damian Nietupski oraz Przemek Augustyn. Walka trzy razy dwie minuty w boksie. Także Przemek, jak tam forma, jak przygotowanie?
No dobrze, wszystko w porządku. Pierwsza walka w boksie, zobaczymy, jak będzie. Pobawimy się na pewno, damy dobrą walkę z Damianem.
Gdzieś tam w kuluarach się mówi, że masz duże doświadczenie. W jakiej dziedzinie jest to doświadczenie?
W tajskim boksie walczyłem i jestem trenerem Muay Thai, także zupełnie coś innego. Będę się skupiał, żeby nie kopnąć.
Okej, a powiedz mi, e, jakieś plany są e, na dalsze walki w P P C?
No, myślę, że w przyszłym roku chciałbym zawalczyć. Już plecy naprawiłem, także myślę, że pokopię coś normalnie już w tym, co lubię. Chciałbym powalczyć. Teraz sprawdzimy się w boksie, zobaczymy, jak jest, nie? Ale już rozmawiałem z Rafałem, może w przyszłym roku powalczę w K jeden czy w Muay Thai.
Fajnie, fajnie. E, Damian, jak forma, jak przygotowanie?
Przygotowania są solidne. To jest moja trzecia walka. No, zobaczymy.
Po poprzedniej wiadomo, że gdzieś tam były, że tak powiem, niesnaski od rywala, że gdzieś tam było uderzenie głowami. E, czy planujecie gdzieś rewanż z tym rywalem?
Nie wiem, nie rozmawialiśmy jeszcze na ten temat. Nie wiem, prawdopodobnie nieprzygotowany był na tyle, żeby... No,
Okej, okej, rozumiem. E, powiedz mi, e, czy po tej walce masz już jakieś plany na dalsze walki? Wiadomo, że gala jest następna w styczniu. Czy coś planujesz, czy na razie chcesz tylko odbyć tą walkę i zobaczyć wtedy, co będzie?
liczy się tu i teraz, teraz ta walka i będziemy myśleć dopiero potem, nie?
Dobra, panowie, w takim razie życzę, życzę miłej zabawy i zapraszam do face to face. I boxing position do kamery. I dziękujemy.
Dzięki, powodzenia.
Bardzo dobrze, szacuneczek tam się podoba.